Karkonoski Klub Seniora i Wolontariusza działający przy KSON nie zwalnia tempa. Po dwóch niezwykle udanych zbiórkach dla podopiecznych hospicjum domowego przyszedł czas na zwierzęta, a dokładniej psy z jeleniogórskiego schroniska.
W ciągu tygodnia zebraliśmy kołdry, poduszki, nie poduszki, tylko kołdry, koce, karmę, która była wskazana przez pracowników schroniska.
Chętnych do pomocy z akcji na akcję przybywa.
Obserwujemy, że jest bardzo dużo osób wrażliwych, chętnych i tutaj cały szacunek dla tych wszystkich, którzy przynieśli nam te dary, ponieważ pogoda była dosyć mroźna. Ponadto są to ludzie starzy, schorowani i mimo wszystko nawet po kilka ręczników, po jednej puszce przynosili i jest to super.
Pomaganie weszło seniorom w krew, a wszystko zaczęło się 2 lata temu od świątecznej akcji w Domu Pomocy Społecznej w Kowarach.
To daje nam dużo satysfakcji. Szukamy też ludzi, którzy chcieliby też, tak jak my, próbować pomagać innym. Znajdujemy ich, chociaż ich jest chętnych jak na dzień dzisiejszy niezbyt wielu, ale propagujemy to, co jest możliwe, spotykając się tutaj z tymi ludźmi, żeby ich do tego namówić.
Właściwie nie ma dnia, gdyby nie oferowali się ze swoją pomocą bezinteresowną, a często też co przynoszą rzeczy. Z serca Wam dziękujemy w imieniu tych właśnie braci mniejszych ze zwierząt, w imieniu tych chorych, do których nie zawsze pomoc dociera.
Karkonoscy seniorzy otwarci są na potrzeby mieszkańców regionu i już planują kolejne akcje pomocowe.